Przed Wami nowa, przepiękna kolorystyka wysokich Jordanów jedynek. Noszą one nazwę Latte i jest to kolejna kolorystyka Jordanów nawiązująca do kawy. I swoją drogą dajcie znać, czy na co dzień pijecie kawę, czy czymś innym się pobudzacie. Jeśli chodzi o poprzednie wydania, powiedzmy z tej linii kawowej, to były to Jordany jedynki High oczywiście w kolorystyce Dark Mocha. Cieszyły się one naprawdę bardzo dużą popularnością, no i przypuszczam, że z tym będzie podobnie, bądź nawet je przebiją. No i jeśli chodzi o Jordany jedynki, to mam dla Was konkurs, gdzie do wygrania jest wysoka wersja Jordanów w kolorystyce UNC. Możecie je zdobyć totalnie za darmo, a szczegóły znajdziecie w naszym poście na Instagramie. I dodatkowo dodaliśmy kod TikTok10 na naszym sklepie shezamy.com, który pozwoli Wam zaoszczędzić 10% na zakupach. Niestety nie mamy jeszcze oficjalnych zdjęć od Nike kolorystyki Latte, ale z przecieków wynika, że model będzie zawierać blokowanie kolorów w stylu Black 2 oraz że odcień brązu w porównaniu z kolorystyką Dark Mocha będzie po prostu zdecydowanie jaśniejszy. Warto również wspomnieć, że ten model będzie prawdopodobnie wypuszczany w damskiej rozmiarówce, a sama premiera zaplanowana jest na 29 maja 2024 roku. I koniecznie dajcie znać, jak Wam siadają.